Kochani, dzisiaj Kinga idzie do szpitala. No w tym odcinku, co ta złodziejka ją ukradła. Tutaj nikt nie wiedział, gdzie ona jest, ale później ona wracała do tego domu. No i dzisiaj idziemy do szpitala. Idziemy. A, no dobra. Co się stało? Chodź tu, Jezus. Co się stało? Wiesz co? No co? Chodź pogadać. Wiesz co? No czekaj, zamienimy się. Wiesz co? No co? Nasza córka musi iść do szpitala, ale dlaczego? No jak ty spałeś w ogóle, no to ja w ogóle, no to przyszła córka i się źle czuła i po prostu nie wiedziała, kim ja jestem. Może straciła pamięć, a ja już słyszałam, że jest ta złodziejka człowieków, co hipnotyzuje i tam zatrzyma ich, ma taką kolekcję. Ale ona uciekła chyba. No. To dobrze, że uciekła. Rzeczy na internecie. Ta złodziejka mieszka na Hawajach, ale na takiej wyspie, co to nikogo nie ma, ale tam jest i tam jest jej tajna baza. To dziwne. A my byliśmy w ogóle w sklepie. Nadal jest tu sądaczka. Ona śpi, no to idziemy do szpitala? Tak, to chodź. I co? W jakimś odcinku co takiego zrobię, kupię, w jakimś odcinku kupię w ogóle willę na tym tablecie. Kupię willę. Następnym razem co, ale mnie to chodź. No chodź, co się stało?
No tak, to chodź. Zabierz się lepiej coś fajnego. Dobrze. Dobrze, może coś jeszcze biorę w to. To jest takie fajne. To chodź, idziemy już. Papa, dobra. Chodź, tu są drzwi. Spotkamy się, jak będziemy. Też idzie z nami? No dobra, idzie. No dobra, idzie, chodź. Karol. No Karol, chodź tu ze mną lepiej. No dobra. No, jaki słodziak, chodź. Chodź tu. Dzień dobry, my tu. Chodźcie wszyscy. Ale słodziak. Co to jest? A nie. Dobra, chodźcie. Idziemy. My się tu rozejrzymy tylko. Tak, nie ma problemu. Nie, tu chociaż jest. Po co to jest ten znak? Nie wiem, nie wiem, nie. Znaki. Nic nie ma ciekawego tam. Ej, nie trzymaj mnie! No Karol! Dobra. Karol!
Karol, chodź tu, no chodź. Idę. Dobra, idziemy na tą salę. Spotkamy się, jak będziemy. Dajcie łapkę w górę i dzwoneczek, jak napiszecie Kinga idzie do szpitala, to wam dam serduszko. I dajcie łapkę w górę i dzwoneczek. Dobra, już jesteśmy. Ja ją zawiozę. Co ma znowu jakąś pacjentkę? Co ma znowu jakąś pacjentkę czy coś? No mam pacjentkę. Zabierz się już. Kim ty jesteś? Nawet. Hej. O nie. Patrz, co się dzieje? To będzie żyła. Musi zostać w szpitalu na kilka dni. O nie, zaraz na komputerze. Tak to. To jej. Nie wiem, co ona będzie żyła. Hej, nie żyje ty. Ona coś dała jej, no ktoś jej dał coś. Ale słyszałam o takiej złodziejce, co porywa ludzi i później, a może ona jej sykła to? Czekaj. Może ona jej to sykła? No, ta złodziejka. Tylko nie wiem, czy to jest złodziejka. Ja widziałam tylko na takim, no widziała na internecie, gdzie jest taka złodziejka. Trochę działa.
Słabo działa. Muszę jeszcze wziąć muzykę. Okej? Okay. Jak zrobię muzykę? Chyba to usypia ludzi, to robi. Ej, to chyba usypia ludzi, prawda? No. O, wreszcie sadziłam to, co zrobiłaś. Już mam jej mógł. Tam. Teraz daj mi to. No, co mam dać? Co to tam jest? Tam jest taka mała kropka. To chyba jej styknęła to. No. O, ale się boję, co się tam dzieje. No. Dzień dobry. No można zobaczyć, co tam się dzieje. O, i co się dzieje? No ona taka złodziejka ją zaskrzydła i da jej taką kropkę. Ojeju. No to chyba ona ma dostać w szpitalu. No ma dostać w szpitalu. O jest. Chustka. Roz.
Nos. Gotowe. Teraz się... Co to jest? A. A ratunku, wąż! Wąż kolala! Co to jest? Nie wiem. A, uciekam. Jeszcze mamy gorzej od tej jaszczurki. Na pewno ktoś musi ktoś ją zawieźć. Gotowe. Hej, córeczko. To weźmy. No, to chyba inne. To inne. Taka fajna chmurusia. Dziwna jest trochę. Chodź tu. Nie wiem, co to jest, ale to nie zabiorę. Gdzie to może jeszcze gorzej być. Córeczka. Dziwna chmurka. Chodź, no chodź. Jest Karol. Karol! Karol! A go porwała ta wiewiórka dziwna. Ta wiewiórusia.
Idziemy do piętra. Czego? Spotkamy się, jak wyjdziemy. Dobra, już jesteśmy. Oj, spotkamy się, jak będziemy. Jesteśmy, jesteśmy. Chodź tu, Karol. Dzień dobry. Jezu, kto tak? Przepraszam. Przepraszam. Gdzie? Gdzie ty będziesz chciała? Będziesz chciała? Będziesz chciała tu? Tak. Przepraszam, przepraszam. Chodź. To chodźmy jeszcze. I będzie pa, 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 pa. Oj, przepraszam, ja nie chciałam tego. Ja idę na chwilę. Dobra, Karol. Ugryź mnie! Ugryź mnie! Co się stało? Chodź szybko. Ugryź mnie! Ugryź mnie, robak. Gdzie jest ten pan? Jezu. Proszę pana. Tak, co się stało? Ugryzł jakiś pies. Jego. O, ugryzł? Tak, ugryzł pies.
Kto tak pisze? Karol, nie pisz tak. Ej, się boję tego pana. Chodź, no to chodź tu już. Jesteśmy. Suknię. Ale się wyspałam. Pa, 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 kochani.